Dzień dobry. Chodź tutaj, Foxy. Nie goń kaczek! Daj im spokój! Jezu, ja się drę jak moja matka, po prostu to jest niesamowite. Identycznie. Identycznie. Ja, ja nie wiem, ja się wyprowadziłam z domu, jak miałam czternaście lat. Skąd ja, skąd ja to znam? Kochani, zarówno miesiąc kończę czterdzieści jeden lat. Mam urodziny. Yy, teraz chciałabym powiedzieć, co bym chciała dostać w barterach, w darach. Nie, bardziej w darach. Yy, tak pokrótce, więc tak. Raz. Yy, trzeciego fajnego męża, żartuję. Yy, taką super do morsowania na balkon wannę. Dobra, może resztę rozpiszę.